W Ekspresie Człopy. Stypendia dla uczniów, przedświąteczne warsztaty, Dzień Kobiet, świąteczny występ, Pomoc Ukrainie. Bardzo miła delegacja ze szkoły podstawowej odwiedziła Urząd Miejski.
Dzisiaj najlepsi uczniowie mojej szkoły zostali uhonorowani stypendiami naukowymi burmistrza miasta i gminy Człopa. 4 uczniów dostało stypendia, są to stypendia finansowe przyznawane rokrocznie na 5 miesięcy. Dzieciaki będą mogły sobie te pieniążki spożytkować na własne cele. Przede wszystkim to jest ich własna praca, no i również zasługa rodziców, że rodzice mobilizują, dopingują. My tylko dokładamy ostatni taki kamyczek do tego ogródka, pilnujemy, żeby uczniowie pracowali zgodnie ze swoimi możliwościami.
Fajna atmosfera była, taka miła, można było porozmawiać, było fajnie.
Czym są te wyróżnienia dla naszych uczniów?
Jest to nagroda, że zostaliśmy docenieni za to, że mamy wysokie wyniki w nauce.
To jest na pewno motywacja do dalszych osiągnięć, dalszej nauki, starań, tak.
Czy te wyniki w nauce nasi uczniowie chcą powtórzyć?
To też jest jakiś jeden z planów na przyszłość.
Jaką średnią ocen osiągnęli nasi stypendyści?
5,41.
5,71.
5,55?
5,51.
Każdy cieszyłby się z takiej średniej czy takich cen paliw. Ciekawą przedświąteczną propozycją rozwijającą kreatywność były warsztaty Jajko z fantazją.
Namówiła mnie koleżanka do przyjścia tutaj razem z córeczką. Mówiła, że jest miła atmosfera, dzieci rozwijają właśnie swoją kreatywność, rodzice, mamy mogą się odstresować i faktycznie to prawda. W ogóle wszystkie mamy są fajne, pracujemy, współpracujemy razem, można porozmawiać, pośmiać się, tak więc super jest.
A jak warsztaty podobały się naszym pociechom?
Są fajne, robi się różne rzeczy, takie kreatywne. Sprawiało mi to przyjemność.
Jak się tworzy takie dzieła?
Najpierw obklejaliśmy je tak serwetkami, a potem dodawaliśmy rzeczy z modeliny.
Warsztaty Jajko z fantazją to ciekawa propozycja dla naszych najmłodszych mieszkańców. Bo czym skorupka za młodu, mieszkańcy naszej gminy mogli na chwilę zostawić otaczającą nas rzeczywistość i podczas występu kabaretu Moherowe Berety skorzystać z fajnej rozrywki.
Ta odrobina trochę uśmiechu, żeby nie myśleć o tym, co się dzieje, przyda się nam, żebyśmy mieli więcej siły i mądrości, żebyśmy mogli jak najwięcej pomagać. Ten kabaret jest zorganizowany w okresie Dnia Kobiet, Dnia Chłopca, więc zaprosiliśmy i panów, i panie.
A jak artyści czuli się na naszej scenie?
No, nam najlepiej się występuje w takich małych miejscowościach. No to tak jak my, jak swojaki wtedy.
Bo też z małej miejscowości.
No. Nie wiem, do kogo mówić, bo ja patrzę się do kamery, wy patrzycie się na pana, bo tutaj pan stoi.
Mnie wzrok się rozbiegał.
No.
Ale myślę, że tak, że to już teraz tak Bez żartów.
Bez żartów.
To jest fantastyczna, wspaniała publiczność. Tak jak mówię, my też z małej miejscowości pochodzimy, więc myślę, że mamy zbliżone problemy, dlatego się tak dobrze rozumiemy.
Spotkanie z uśmiechem. Ciekawe wydarzenie, które odbyło się w świetlicy w Trzebinie, przyciągnęło wiele osób.
Na dzisiejszy dzień przygotowaliśmy występ dzieci, przedstawienie pod tytułem Radosna Wiosna. Dzieciaki bardzo chętnie wzięły udział. Chyba się zjednoczyliśmy, spotkaliśmy, możemy wspólnie usiąść, wypić kawę, zjeść kawałek ciacha.
Że coś się w końcu po tej pandemii zaczyna dziać i myślimy, żeby to się jak najbardziej rozwinęło i pokazać wszystkim, że się da.
Przedstawienie było ukoronowaniem ciężkiej pracy.
Było bardzo długie i bardzo trudne, no bo codziennie musieliśmy przychodzić o 17 i były jakby takie przygotowania.
Od miesiąca na naszej świetlicy działa aktywne kółko Trzebin. Za zadanie ma wyciągnąć dzieci, młodzież i dorosłych z domów po pandemii. Wspólnie tutaj bawimy się, robimy różne fajne rzeczy, śpiewamy, tańczymy, wygłupiamy się. Mamy taką fajną świetlicę, więc wykorzystujemy to jak najbardziej.
Jak można ocenić występ i co podobało się najbardziej tego dnia?
Występowaliśmy dla innych. Było wesoło i dużo śpiewania. Bardziej mi się podobało po występie lody.
A co działo się na scenie?
Króliczek sobie skakał, potem była piosenka i w ogóle to nawet mi się to podobało.
To prawda, warto było skoczyć na występ. Po godnych potępienia atakach Putina i Rosji na Ukrainę, wielu mieszkańców tego kraju potrzebuje naszej pomocy.
Po konsultacjach z wojewodą zachodniopomorskim otrzymaliśmy wytyczne, jak zorganizować punkt pomocy humanitarnej i od 1 marca zorganizowaliśmy taki punkt w miejscu po byłym Miejsko-Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej. Na dzień dzisiejszy jest wypełniony w pełni, można powiedzieć, bo mieszkańcy zaangażowali się bardzo, wykazali się ogromnym sercem i podzielili się, nawet można powiedzieć, tym, co mają. Włączyła się w akcję całą szkoła podstawowa, przedszkole, Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej i zarówno Dom Kultury. Trzeba też podkreślić, że bardzo duży udział mieli tutaj mieszkańcy naszych wsi i sołtysi oraz panie, które pracują w naszych świetlicach wiejskich. Na naszych mieszkańców zawsze można liczyć, więc naprawdę okazali się tutaj ogromnym sercem i zaangażowaniem.
Nasi wschodni sąsiedzi zostali przez naszych mieszkańców także zaproszeni do swoich domów. Miejsca noclegowe zostały także przygotowane w hali widowiskowo-sportowej.
Dla naszych gości, którzy są w bardzo trudnej sytuacji, jest 80 miejsc przygotowanych na polecenie pana wojewody Zachodniopomorskiego. Przygotowane jest w zasadzie wszystko. Jesteśmy wyposażeni w wózki, w kołyski, w łóżeczka, w pampersy, w jedzenie, nawet wanienki. Mamy przygotowane sale, pomieszczenia dla dzieci, gdzie można dzieci wykąpać, gdzie można nakarmić i gdzie mogą się pobawić.
Trzeba powiedzieć, że we wszystkich działaniach pomocowych zaangażowało się nasze całe społeczeństwo.
Z tego miejsca chciałabym serdecznie podziękować wszystkim mieszkańcom, ponieważ praca nasza, samorządu, pracowników naszych jednostek jest bardzo ważna i ogromna. Ale tak jak ogromny był wkład w tą pracę naszych mieszkańców, to byśmy sobie po prostu bez ich pomocy nie poradzili. Nie jestem w stanie podziękować każdemu z osobna, bo nie chciałabym oczywiście nikogo ominąć, ale serdecznie dziękujemy, ponieważ my wykonaliśmy swoją pracę, swoje obowiązki, a to mieszkańcy i ich wsparcie bardzo nam w tym pomogło, bardzo. I te warunki, które zapewniliśmy tym osobom, które u nas przebywały od 14 marca, było tych osób 47. Myślę, że były w naprawdę bardzo dobrych warunkach i z tego co wiemy, to były bardzo zadowolone.
Dzięki zaangażowaniu wielu osób udało się zapewnić naszym sąsiadom najpotrzebniejsze rzeczy. Teraz wszyscy liczą jeszcze na jedno. Na ten bardziej górnolotny pokój.